Witajcie, tu Andrzej z witryny Świat Ducha, czyli inaczej z blogu Świat Ducha, tam gdzieś w internecie, na WordPressie jest mój blog, zapraszam. Dzisiaj tytuł filmu Zero motywacji. Zróbmy ciemną, ciemnym siłom duchowym nieprzyjemną niespodziankę. Tutaj jest dzisiejszy obrazek. Macie kolegę siedzącego w jaskini i patrzącego się na to, co jest poza jaskinią. Czyli można powiedzieć, ta jaskinia jest to takim symbolem wstrzymania się, zatrzymania, czy też właśnie zera motywacji. Być może, że was dotyka zero motywacji, że nie macie motywacji do roboty, że tak siedzicie, może jesteście w stresie, może jesteście w takim rodzaju odpowiedzi stresowej, która się nazywa freeze, czyli zamroź się, gdzie organizm odwołuje się do bardzo, bardzo wczesnych działań mózgu, do tych najstarszych części mózgu, gdzie jest to tak zwany mózg gadzi. I jak ktoś ładnie powiedział, w jaki sposób gady reagują na stres, zamrażają się. Jak pójdziecie do sklepu zoologicznego i zobaczycie gady, to bardzo często jest tak, że gady nie szperają, nie chodzą tam, tylko właśnie siedzą w, w jednym miejscu i jest to w jakiś sposób też y, opowiedzenie o tym stanie zamrożenia się. Tutaj obrazek jest bardzo piękny, bo ta okolica, którą mamy tam poza tą jaskinią, jest naprawdę piękna. Jest jakaś droga, jest zieleń, są góry, jest niebo piękne, także pod tym względem jest naprawdę ładnie. I jakby to można powiedzieć, wiecie, osoby postronne mogą nas chcieć przynaglać, no weź się w garść, no weź, zrób to wreszcie, weź, czemu nie robisz, przecież masz możliwości, tak, patrzą się na to, co na, na zewnątrz jest, ale ja tutaj spróbuję podpowiedzieć yy, z Biblii taki cytat. Człowiek patrzy się na to, co ma przed oczami, a Bóg patrzy na serce. Także spróbujmy popatrzeć się dzisiaj na serce swoje i zobaczyć, że możemy nie chcieć czegoś zrobić. Że nasze serce, czyli nasza dusza mówi, nie, tego nie zrobię, mam w nosie, mam wyrąbane, rób sobie sam.
I bardzo często argumenty te mogą pochodzić od ciemnych sił duchowych, czy bezpośrednio od naszych, które do nas są przyklejone, ale mogą pochodzić też i od ciemnych sił duchowych, które przemawiają przez innych ludzi, którzy na przykład nie chcą współczuć nam, ale chcą nas spresjować, chcą na, na nas wymusić coś. Na przykład do czego nie, nie podejmowaliśmy się, nie mogliśmy nie, nie brać odpowiedzialności od początku za, za, za coś, albo że nie zgadzaliśmy się na jakąś umowę, a ktoś jednak i tak chce nas do czegoś przymusić. Takie rzeczy się zdarzają, a w ostatnich czasach świadomość taka jednostkowa, indywidualna jest coraz większa, no bo jest epoka wodnika, co by nie powiedzieć, a wodnik jest wielkim indywidualistą, więc my też i nasza dusza też się w tę energię wpisujemy, wchodzimy. I teraz co zrobić, jak nie mamy motywacji do działania? Otóż zrobimy dzisiaj, mam nadzieję, że wy też ze mną razem, zrobimy dzisiaj nieprzyjemną niespodziankę ciemnym siłom duchowym. W jaki sposób? Prosty, zapisując to, co one mają do powiedzenia. Ciemni bardzo by chcieli, żebyśmy nie brali ich słów na poważnie, żebyśmy ich nie rozliczali z tego. Przypatrzcie się narcyzom. Jak coś mówią, to później będą kręcić, że tego nie powiedzieli. Podobnie jest z ciemnymi niewcielonymi, z ciemnymi duchami, z różnymi tam istotami z ciemnej strony, który, którzy na przykład, tak jak Jerry Marzinski mu opowiada w swoich wywiadach i w swojej książce, że ciemni w, w postaci myśli nachodzą ludzi, w postaci głosów nachodzą schizofreników i są to ewidentnie negatywne myśli. I my te myśli zbierzemy sobie. Jak... Technika jest bardzo, bardzo, bardzo prosta. Piszemy pozytywną myśl, może, może być to wy, wybrana mentalnie, całkowicie intelektualnie myśl, nasz wybór z naszej woli. Na przykład chcę iść do sklepu. Bardzo prosta sprawa. I piszę sobie to w zeszycie. Ważne, żeby było to napisane na papierze ręcznie, nie w komputerze, bo to wiecie, ulotne jest. Ważne, żeby było ręcznie na papierze napisane legalnie, tak? Żeby leżało. Legal to chyba ma coś z leżeniem też. Żeby położyć to na papier za, za pomocą własnej ręki i najlepiej właśnie takiego długopisu, czy tam pióra, jak to kto używa. Chcę iść do sklepu.
Nie chce mi się, odpowiedź jest, dajecie sobie dwukropek i później pod tym myślnik, nie chce mi się, ponieważ za daleko. Dalej. Nie chce mi się, ponieważ tam i tak w tym sklepie niewiele co jest. Dalej kolejny myślnik. Znowu będę im dawać pieniądze i znowu mnie na coś naciągną, a to co kupię będzie dla mnie nie, niedobre, bo będzie mi psuć zdrowie. Na przykład. Tak? Kolejny myślnik. Kolejna linia. Nie chce mi się iść do sklepu, ponieważ trzeba się będzie z tego wyrka zwlec. Tak? I tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo proste. Bardzo prosty przykład. Kolejny przykład, troszeczkę bardziej skomplikowany. Chcę iść do pracy. Chcę. No, można napisać, wybieram, idę do mojej pracy, idę do mojej wspaniałej pracy, idę do mojej pracy, do której lubię chodzić. Można tak napisać to pozytywne zdanie. Idę do mojej pracy, w której się dobrze czuję i gdzie zarabiam dobre pieniądze, na przykład. Tak można napisać to pozytywne zdanie. I pod spodem. Ale ja tej pracy jeszcze przecież nie mam, na przykład. Kolejna linia, kolejny myślnik. W pracy jest nudno. To nie jest dla mnie praca. Kolejny myślnik, kolejne negatywne przekonania. Ci ludzie tam, oni zupełnie nie, nie wiedzą, gdzie są. Oni mają w ogóle jakieś odleciane myśli, od jakieś odleciane pomysły. Nie umiem się tam znaleźć. Kolejny myślnik. Szef jest zanadto wymagający, szef ma krokodyle, szef ma ciemne siły, szef jest narcyzem, a zarząd jest po prostu hipernarcystyczny i tylko patrzy, jak z ludzi zedrzeć pieniądze. To jest tak, że my zapisujemy negatywne przekonania i w jakiś sposób, jak to psychologowie mówią, odbarczamy się. Nie musimy tego już nieść w głowie, nie musimy się nieść na naszych barkach, zrzucamy to do zeszytu na papier. Papier jest i cierpliwy, i jest nies- niesłychanie potrafi dużo wytrzymać, uciągnąć, przenieść. I warto sobie tutaj zdać sprawę, że te myśli nie od razu nas odejdą, Natomiast jeżeli będą przychodzić do was te same myśli, to po pierwsze warto sobie przypomnieć, aha, ta myśl to już jest to, co było. To ta myśl już była i zapisałem ją, czy zapisałem ją tam w tym zeszyciku, w tym miejscu i w tym. Jeżeli będzie wam się przypominać jakaś inna myśl, jakiś inny argument negatywny, zapisujcie ją też tam, możecie sobie dać trochę miejsca pod tym tematem i kolejną negatywną myśl zapisujcie. Ja tutaj nie daję wam rozwiązań typu zewnętrznego. Nie, nie mówię, a weź tutaj i zacznij od najmniejszych czynności. Znajdź najmniejszą czynność, którą jesteś w stanie zrobić i czekaj na dopaminę, która ci się uruchomi w czasie działania. Nie mówię tego, ponieważ wiem, że wiele osób, które ma stare dusze, to te dusze już tyle przeżyły, że po prostu będą fukać na te rozwiązania. Uważają, że te rozwiązania są dobre dla małolatów, dla ludzi, którzy nie mają refleksyjności, którzy nie umieją po prostu widzieć, że, że ileś rzeczy jest negatywnych. Tak? Chodzi o to, żeby wziąć te przekonania i zapisać do zeszytu, żebyśmy z tym nie chodzili, żeby to nie obarczało nas, bo im więcej nas obarcza, tym jesteśmy bardziej przyciśnięci. Chodzi o to, żebyśmy nie byli tak przyciśnięci. My sobie możemy siedzieć tutaj u wylotu tej jaskini, tak jak na yy, obrazku. Natomiast nie musimy się uginać pod wpływem różnorodnych negatywnych sił. Na przykład jeżeli czuję, yy, że czuję wstyd, że nie chodzę do pracy, tak? To pod tym zdaniem idę do, czy chodzę do mojej wspaniałej pracy, w której dobrze zarabiam, to można nawet podpisać. Czuję wstyd, że nie chodzę do pracy. Czułbym się zawstydzony, jeżeli miałbym o tym temacie rozmawiać z moimi bliskimi. Czuł, czułbym wstyd, że miałbym o, o tym temacie rozmawiać z moimi krewnymi tymi i tymi, i tam i tam. Nie chcę o tym temacie rozmawiać z tą i tą osobą, bo wiem, że ona by mnie presjowała do tego, żebym jednak mimo wszystko starał się i wysilał się i wobec siebie wymuszał, żeby jednak pójść do pracy. Zapiszcie to, to jest taka propozycja oczywiście, zapiszcie to w zeszycie I w tym momencie uruchamiacie proces. To, to nie znaczy, że to wam nagle odejdzie, ale dusza już będzie czuć, że to jest zapisane, że to jest w jakiś tam sposób legalne. To, to już nie jest tylko w przestrzeni samsarycznej. Tutaj mamy przestrzeń Boskiej Matki, czyli materię. W samym słowie materia jest słowo mater, czyli matka. Tutaj mamy dostęp do przestrzeni Boskiej Matki. Możemy, jeżeli cokolwiek dotykamy, to dotykamy Boskiej Matki. To jest ciekawe, że nam pokazywali Boskiego Ojca gdzieś tam daleko w, w niebiesiech, tak? I mówili, o, do, do Niego się módlcie, do Niego uciekajcie. No ale tam daleko jest, trzeba całą samsarę przejść, żeby tam dojść. A tutaj jest blisko do Matki. Blisko, bliziutko. I dlatego materialnie możemy zakotwiczyć te myśli za pomocą zapisania i dzięki temu mamy od, od razu odniesienie, od razu mamy wspomożenie od bo, Boskiej Matki. Wyobraźcie sobie. Możecie tak, to, tak właśnie to rozumować. To jest to, jest to uziemienie. To jest ten, ten konkret, tak? Ciemni bardzo nie lubią konkretów. Narcyzi totalnie nie lubią, jak, jak się bierze i pokazuje im, co, co, co zrobili, co robili, jakie mieli postawy, jak chcieli nadużywać, jak chcieli oszukiwać, bo oni od tego uciekają. A ciemni to samo ci, ci niewcieleni. Natomiast nasza dusza będzie powolutku sobie zdawała sprawę, że ciemne siły to jeszcze nie wszystko, to nie jest cały kosmos. Że jeszcze jest oprócz tego coś innego jeszcze. Także nie proponuję wam nagle wstawać i nagle się podrywać i przerywać sobie tego procesu utkwienia, zamrożenia tego typu stuck, typu freeze. Arnold Mindell w swojej psychoterapii skierowanej na proces mówi: skup się tam, gdzie jest energia. Jeżeli energia jest w zamrożeniu, skup się na zamrożeniu. Nie rozpraszaj się, nie musimy się rozpraszać, nie musimy się na, na siłę wyrywać z tego stanu. Zau, za, zauważcie, że bardzo dusza nie chce. Dusza by się czuła nieusatysfakcjonowana, dusza by czuła brak szacunku wobec siebie, jeżeli byśmy chcieli ją tak wyrywać, bo być może, że jest to związane z traumami. Na przykład na słowa chcę iść do pracy, czy, czy, czy idę do pracy, czy chodzę do pracy. Dusza mówi, moi rodzice tak bardzo na mnie na, nastawali, żebym szła do pracy, że miałem tego dosyć. Że już w wieku x lat już, już po prostu byłam przeżarta niechęcią wobec rodziców i ich y, przekonań o tym, co ja mam robić. A chciałem robić co innego. Nie, nie dało, nie dało się, nie, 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 nie umiałam się przeciwstawić moim rodzicom. Na przykład tak, prawda? Albo że moja dusza uważa, że nie jest tutaj na tym świecie po to, żeby pracować. Niektóre dusze tak mają. Dlaczego? Dlaczego nie mają tak mieć? Jesteśmy różni. Oczywiście nie, nie, nie zalecam wszystkim, żebyście się nagle luzowali, tak? Chodzi o to, żeby podążać za własnym procesem. I takie tematy mogą być na różnych poziomach. To nie, to nie tylko fizyczne. Może być tak, że na przykład ktoś yy, ma wątpliwości co do świata, w którym jest. Na przykład wobec tego, że tutaj jest tak wiele zła, tak wiele nieprzyjaźni, tak wiele różnych rzeczy. No i można napisać pozytywne zdanie, wybieram miłość. Takie krót, krótkie. I posłuchać, jakie są argumenty przeciwko temu wyborowi od ciemnych. Co ciemni będą argumentować? Na przykład mogą mówić, że należy niepokoić się, ponieważ w świecie są argumenty po temu, żeby się niepokoić, a nie, nie, nie należy tylko mieć skierowane oczy ku y, miłości, ponieważ to jest wygodne i wszyscy inni się y, drapią po głowie, żeby tylko zas- zastanawiać się, jak tu żyć, a ty się będziesz chciał tylko zajmować miłością, tak? Kolejny argument ciemnych. Na przykład, że należy przyjmować za istotne i ważne historie emocjonalne, które ludzie mówią, a tam jest wiele gniewu, wiele wściekłości, należy to przyjmować, należy dbać o to, żeby się jakoś odnosić, żeby nie być ignorantem, żeby nie być, nie, nie dawać po sobie poznać, że, że się tych ludzi od, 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 odgania, że, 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 że nie chce się z nimi mieć do czynienia, tak, no bo byśmy mieli, byśmy mieli, nie, nie mielibyśmy szacunku dla nich, tak, trzeba przyjmować na przykład historie relacyjne, że a ten z tym miał to, a tam ten z tym miał to, a to wcale nie były przyjemne rzeczy i wcale tam miłości nie było, no więc dlaczego ty chcesz wybierać miłość, tak? I ciemni mogą mieć argumenty różnorakie, różnorakie i właśnie warto je zapisywać, nie dawać temu odpłynąć gdzieś tam w, w różne chmury myślowe, tylko konkretnie zapisać, zapisać, żebyśmy mogli się odnaleźć. O wiele łatwiej jest odnaleźć się, kiedy mamy punkty odniesienia umocowane, które nie latają nam z lewej strony na prawą i na odwrót, tylko jeżeli mamy mapę, jeżeli mamy od, punkty odniesienia narysowane, ustalone, to tak jak na mapie turysta, czy tam wędrowiec, czy tam statek na morzu, według tych punktów możemy się odnajdywać, tak? Nie musimy nawet do tych punktów się przyczepiać, nie musimy się e, odnosić, że a tutaj wobec tej historii to mam takie i takie przekonanie, a wobec tamtej, tamtego argumentu to mam takie i takie przekonanie. To jest niekonieczne. Nie musimy się sprzeczać z argumentami ciemnej strony. To jest ich. No, szanujemy, okej. Czasami może to być prawdziwe, a czasami nie. Nie musimy się w to wkręcać. Tak. No to widzicie, taki, taki kawałek na dzisiaj mam ćwiczenia duchowego, bo myślę, że to już jest duchowe ćwiczenie. I myślę, że jeżeli by ktoś chciał, to może sobie to zacząć robić. Mniej intensywnie czy bardziej intensywnie, to już od was zależy. To oczywiście może być wstęp do psychoterapii, do pogłębionej jakiejś pracy nad sobą. Natomiast jest to taki pomysł, żeby nie zostać samej, samemu z tym, co ciemni z nami robią. Bo tak jak Jerry Marzinski, emerytowany psychiatra amerykański, mówi, że ciemni po prostu jako te istoty, które są niewcielone, które tam do, do nas w umyśle mówią, czy, czy też podsyłają myśli, bo to nie muszą być słowa wypowiedziane, mogą być to po prostu myśli albo jakieś wizje. Pochwycić to, zapisać pozytywną myśl, taką jakby afirmację, tak? To nie musi być afirmacja, może być pozytywna myśl po prostu i wypisać, co ta myśl, co ta wizja nam wskazuje, co, co, by, on, co by oni chcieli ci ciemni. To, to robi coś takiego z ciemnymi, jak się robi z owadami szpilką. Że ten owad już nie lata, tylko jest szpilką przy, przy, e, przyczepiony w gablotce. On może kiedyś latał, może robił nam e, rumor, może ro, robił nam roz, różne głosy, a to le, z lewej strony, a to z prawej strony. Ale my możemy tą szpilką długopisu właśnie przy, przyczepić te myśli do kartki papieru. Do czego was zachęcam. Cieszę się, że wspieracie mnie, że mi dajecie komentarze do filmów. Zachęcam, powiedzcie, co myślicie o tym sposobie, o tej metodzie. Powiedzcie, jakie ma, wy macie doświadczenia, może wy sami coś piszecie na co dzień, mieliście może jakieś doświadczenia z pisaniem i jak to wam wyszło. I pozdrawiam, na razie.